Na górze róże, na dole Sigma. Skibidi, nie wiem, co mam powiedzieć. Na górze róże, na dole matki. Wyrzuciłam tę książkę i wpadła do sąsiadki. Cześć, ja jestem Karolina, w sensie tostyikawa i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, a tak właściwie tydzień temu, dosłownie właśnie Was okłamałam w tym momencie, przeczytałam książkę. Książkę, która wywołała we mnie emocje tak skrajne, że muszę o niej porozmawiać, bo moim zdaniem wpisuje się w dosyć interesujący nurt poezji, taki, który odrobinę mnie niepokoi. No i też po prostu sprawiła, że nie mówiłam chyba o niczym innym przez 3 dni, więc w pewnym sensie była wspaniała, bo nie mogłam przestać o niej myśleć. Mowa o Cinnamon Girl, nie wiem dlaczego tytuł jest po angielsku, to też jest trochę osobna sprawa, autorstwa Marianny Kniat. Jest to zbiór poezji obracający się głównie dookoła tematu utraty pierwszej miłości, który przeczytałam z całkiem dużymi nadziejami, bo nie wiem czy wiecie, ale zadebiutowanie zbiorem poezji to jest dosyć skomplikowana sprawa. Trudna i znalezienie się na miejscu Marianny z pewnością wymagało dużej ilości pracy, więc niezależnie od tego, co ja sobie tam sądzę o tych wierszach, to po prostu gratulacje debiutu dla niej. Aczkolwiek powód, dla którego Cinnamon Girl tak bardzo mnie rozgotowało, jest prosty, a mianowicie jest to chyba najgorsza książka, jaką czytałam od 3 lat, czyli w takim moim personalnym rankingu gorsza zarówno od Rodziny Monet, jak i od Haunting Adeline. I od razu, zanim się na mnie rzucicie, to powiem, że spokojnie wiem, że są to książki zupełnie inne, takie, których nie można ze sobą zestawiać, recenzując czy to Rodzinę Monet, czy Cinnamon Girl, no bo po prostu są to zupełnie inne kryteria oceniania, ale no mam jakiś swój tam, wiecie, wewnętrzny, personalny ranking i ta książka wypadła w nim tak, a nie inaczej. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałam jeszcze bardzo jasno zaznaczyć, że w tym filmie krytykować będę twórczość, wytwór jakiejś osoby, ale to absolutnie nie powoduje, że życzę tej osobie jakkolwiek źle. Chciałabym, żeby tworzyła dalej, bo moim zdaniem każdy człowiek powinien tworzyć. Marianna wydaje się cudowną osobą i życzyłabym sobie, żeby ten film nie był przyczyną jakichkolwiek negatywnych komentarzy skierowanych w jej stronę, zarówno tutaj w komentarzach pod moim filmem, jak i w komentarzach pod jej filmami. Jeżeli chcecie hejtować jakąś dwudziestolatkę, która debiutowała w tym roku, w sensie w sumie w zeszłym roku i ma konta na social mediach, to możecie hejtować mnie. Błagam, bardzo mi zależy, żeby ze względu na ten film ona nie dostała żadnego hejtu. To jest bardzo ważne. Z czego ja rozumiem, Marianna swoją poetycką twórczością zaczęła dzielić się z widownią na TikToku i dzięki tej twórczości jej widownia tylko rosła i rosła i rzeczywiście jej wiersze cieszą się na tej platformie bardzo dużą sympatią.
Puszczę Wam jako przykład, jak ona czyta jeden ze swoich utworów.
W te święta chcę tylko spotkania, choćby chwilowego. Chcę, żebyś zapukał dzień Wigilii w roli bezdomnego. I może by nie spadły łzy na piszące listy do świętego dłonie. Bo gdy tylko kwiaty więdną, ja bezgłośnie przy drzwiach stoję.
Z komentarzy pod jej filmami dowiecie się, że bardzo dużo osób po prostu utożsamia się z tym, co ona pisze i to jest jak najbardziej w porządku. Mogę mówić dużo i negatywnie na temat takiej warstwy tekstowej, tego, co jest tutaj właściwym mięsem, jeśli chodzi o treść i zawartość merytoryczną tej książki, ale na koniec dnia warto zaznaczyć, że ona po prostu nie przemówiła do mnie na takiej warstwie emocjonalnej. Od tygodnia, czyli od momentu, w którym przeczytałam tę książkę, staram się w swojej głowie jakoś nazwać nurt, w który Cinnamon Girl się wpisuje i nie przychodzi mi do głowy absolutnie nic lepszego poza powiedzeniem, że jest to po prostu poezja z Pinteresta wzięta. Mam wrażenie, że bardzo dużą część tych wierszy, tylko że w skróconej formie, można znaleźć, gdy na Pinterestie albo Tumblrze, bo to też jest miejsce, w którym moim zdaniem takich cytatów kryje się dużo, wpisze się coś, co nakieruje nas po prostu na poezję, twórczość poetycką albo wiersze. Ta pinterestowa poezja, o której mówię, w mojej luźno stworzonej definicji to nieskomplikowane metafory, prosta treść, do której wiele młodych osób, takich, które są czynnymi użytkownikami internetu, może się po prostu odnieść. Cinnamon Girl, podobnie jak wiersze, które ja, mając 15 lat, widywałam na Tumblrze, odnoszą się do takich emocji, przez które młodzi ludzie przychodzą po prostu bardzo często i te emocje są dla nich ogromnymi wydarzeniami, no bo mówimy tutaj o czymś ważnym dla wielu osób, czyli o, no właśnie, miłości i tej miłości stracie. W całym tomiku widzimy cały szereg metafor, które ja na Tumblrze i Pinterestie widziałam dziesiątki, jak nie setki razy. Jest wiersz o pomarańczach, wiersz o tym, że włosy w jakiś sposób trzymają wspomnienia i lęki, wiersz o tym, że głowa to dom i że w tej głowie jest ogromny bałagan, wiersz o tym, że stare ubrania, w tym przypadku szale, jakoś odnoszą się do utraty pierwszej miłości i tęsknoty za tą pierwszą miłością i tak naprawdę można by tu wymieniać i wymieniać. Wydaje mi się, że na palcach jednej ręki mogłabym wyliczyć z tego tomiku utwory, które zawierają w sobie metaforę taką oryginalną, która jest jakoś mniej popularna w internecie. Natomiast jak najbardziej to nie zmienia faktu, że zastosowanie mało oryginalnych metafor nie skreśla tomiku poezji czy tam jakiegokolwiek dzieła poetyckiego, bo takie dzieło poetyckie może totalnie nadal być dobre, mimo że zastosowana w nim metafora jest bardzo popularna. I samo to, że mi tu przeszkadzał brak oryginalności, nie skreśla tego dzieła jako czegoś, co powinno się czytać z przyjemnością. Przeszkadzało mi to, że często czytając jakiś fragment miałam wrażenie, że słyszałam ten fragment 10 razy i w mojej głowie w oczywisty sposób nie były to odniesienia do jakichś konkretnych artystów, tylko po prostu stosowanie elementów, które ja bardzo często już widziałam w internecie. Samo to i kwestia związana z wydźwiękiem merytorycznym utworów okazała się jednak przynajmniej dla mnie drugorzędna wobec ogromu nieścisłości, który w Cinnamon Girl jak najbardziej się pojawia i tego, że czytając nie mogłam po prostu się wyzbyć przekonania, że ta książka powstawała w bardzo dziwny sposób i że autorka nie do końca potrafiła zdecydować się na konwencję, w której chce się zatrzymać. I znów, nie zrozumcie mnie źle, pisanie w wielu konwencjach i stosowanie wielu konwencji nawet w jednej książce, w jednym tomiku poetyckim jest jak najbardziej w porządku, gdy jest zabiegiem świadomym, takim podejmowanym ze względu na chęć podkreślenia czegoś, wykazania jakiejś zależności, podkreślenia emocji, które w taki czy nie inny sposób wpływają na podmiot liryczny. Tylko że moim zdaniem w tej książce tego nie było. To było trochę tak, jakby i autorka, i podmiot liryczny zmieniał zdanie cały czas. W niektórych wierszach pojawia się jeden rodzaj rymów, w innych pojawia się inny rodzaj rymów. To w porządku. Potem mamy sytuację, gdzie w jednym wierszu pojawia się 5 rodzajów rymów. Okej, potem nie ma rymów, to też w porządku i moim zdaniem te utwory bez rymów są zdecydowanie najlepsze, zaraz zobaczycie dlaczego. Potem nagle mamy dwa rodzaje rymów, ale w bardzo nietypowym układzie, który powoduje, że ten wiersz jest po prostu ciężko przeczytać. Potem jeden rym na cały wiersz. Potem 6 rodzajów rymów, 7 rodzajów rymów, znowu brak rymów, 2 rodzaje rymów i tak dalej, i tak dalej. Zdecydowana większość tych rymów, o których ja w tym momencie mówię, to takie rymy szkolne, niezobowiązujące i dosyć oczywiste, często też trochę spłycające wydźwięk całego utworu, przynajmniej w mojej głowie, powodujące, że cały wiersz staje się tak naprawdę taką dziecinną rymowanką, a szkoda, bo często treści, w których te rymy zostały umieszczane, mam wrażenie, że miały potencjał na to, żeby być czymś odrobinę większym, tylko bez tych rymów. Świeże róże najbardziej potrzebują nas, mimo że je też kiedyś niszczy czas. To każdy ich płatek pamiętam i nic nie daje mi tyle szczęścia, co one, bo chociaż więdną, nigdy się ich nie pozbywam. Chowam je między wierszami, uschnięte płatki leżą między stronami. W mojej głowie jest jeden błąd. Nie wiem skąd. Bo niby siebie kocham, ale wciąż nie chcę być sama. Ani od, ani do rana. Niby siebie znam, a nadal czekam u twoich bram. Mówię sobie, że to ściema. To nie moje pragnienia, ale one są moje. Wciąż ich się boję. Nie chcę być sama. Martwię się, że twoje serce zwolni. Nie chciałam przestać cię kochać. Nie chciałam się wycofać. Albo chciałam. Lecz czekałam. Zawsze do rana, z nadzieją, że coś się zmieni. Że umrzemy w siebie wtuleni. Ale ja cię nie kochałam. Przez jakiś czas nie myślałam o tobie i było jakoś spokojnie. Zasypiając, nie myślałam o tobie i zasnęłam mimo to. Już cię nie kocham, wyszeptałam, wciąż nie czując ulgi, że się przyznałam. I zdecydowanie nie warto oceniać wydźwięk tych utworów ze względu na trzy fragmenty, które ja przeczytałam wam na głos, aczkolwiek mówię o moich odczuciach podczas czytania i były one takie, że rymy w tej książce zdecydowanie spłycają treść. Tak samo jak pojawiające się notorycznie i moim zdaniem zupełnie bez sensu zmiany kodu, które występują w tej książce, czyli stawianie emotikon, uśmiechniętych buziek na końcu wersu. Przez całą książkę głowiłam się, po co te emotikony zostały zastosowane, bo wiecie, zmiana kodu, przejście na dobrą sprawę inny język, bo w takiej czystej teorii literatury po prostu zmiana na emotki zamiast na literki to po prostu zmiana języka. Po co to jest? Jaki to ma cel? I kończąc, musiałam się pogodzić z wnioskiem, że te emotki mają na celu po prostu podkreślenie wydźwięku niektórych zdań. I wiecie, to jest w porządku, ten zabieg w ten sposób zadziała, bo nawet naturalnie patrząc na stronę, która wiemy, że pochodzi z tomiku poezji, nasze oczy powędrują po prostu do uśmiechniętej buźki, bo pomyślimy, o, to dziwne, dlaczego tu jest emotka. Ale jest to zabieg tak drastyczny, że można zrobić coś 10 razy spokojniejszego, co dodatkowo podkreśli wydźwięk tego zdania. Dodatkowo zwróci naszą uwagę na konkretny element wiersza i to nie musi być wstawianie emotki. To trochę tak, jakby podmiot liryczny coś mówił, mówił, po czym nagle zmienił język na hiszpański. No jasne, że my zwrócimy na to uwagę, jasne, że pomyślimy, że to jest dziwne, ale niekoniecznie będzie to się wiązało z jakimkolwiek pozytywnym odczuciem. I teraz chcę zaznaczyć coś bardzo ważnego.
Wszystkie rzeczy, które ja tutaj krytykowałam, mówiąc o książce, można tak naprawdę na koniec dnia nazwać po prostu wyborem artystycznym. Ja mogę powiedzieć, że nie podoba mi się sposób, w jaki te wiersze są napisane, krytykować dobór i wykorzystanie rymów, mówić o tym, że drastyczna zmiana kodu jest moim zdaniem bez sensu, a ciągle zmieniająca się i zupełnie nieregularna długość wersów po prostu czyni tym utworom krzywdę. Ale jednocześnie możemy powiedzieć, że te wszystkie elementy były po prostu zabiegiem celowo zastosowanym przez autorkę, który stworzył w połączeniu ze słabą moim zdaniem warstwą merytoryczną coś, co mi się po prostu nie podoba i nie byłam zadowolona z tego, co przyswoiłam, i obie te rzeczy będą prawdą, mogą koegzystować i jak najbardziej być prawdziwe w tym samym czasie. Na koniec dnia, jeśli autorka lubi wykorzystywać zmianę kodu do zaznaczania tego, że jakieś konkretne zdanie w utworze poetyckim jest dla niej ważne, to to jest jak najbardziej w porządku, to jest jej wybór artystyczny i na pewno w pewnym stopniu on stał za tym, że przy stawianiu tych uśmiechniętych buziek podjęto taką decyzję, a nie inną. No ale totalnie jednocześnie może mi się to nie podobać i mogę sobie stwierdzić, że to nie jest utwór poetycki, który ja bym chciała przyswajać jakkolwiek. Wydaje mi się, że samo to, że książka mi się nie podobała, nie spowodowało takiego zamętu w mojej głowie, jak to, że przez Cinnamon Girl w mojej głowie otworzył się jakoś tam temat, który widziałam, że jest ostatnio coraz częściej poruszany w internecie, czyli to, że książki często są coraz bardziej motywowane tym, że mają pasować pod jakąś konkretną estetykę. Ja czytając tę książkę, przyswajając te wszystkie utwory o swetrach, o długich warkoczach, o szarlotkach i cynamonie i herbacie z cukrem, tak dokładnie widziałam zarys estetyczny, wręcz taki pinterestowy, no tablicę na Pinterestie reprezentującą to, czym ta książka ma być, i długo zastanawiałam się, czy to dobrze, czy źle. No bo ja lubię myślenie obrazowe i lubię wyobrażać sobie rzeczy, o których czytam. I to, że ta książka samą swoją treścią motywuje mnie do tego, żeby po prostu wyświetlać sobie w swoim mózgu najróżniejsze powiązane z nią obrazy, to generalnie dobry zabieg, aczkolwiek w tym pisaniu pod estetykę i tworzeniu pinterestowej, czy to prozy, czy nie prozy, jest coś interesującego, bo wiecie, tak naprawdę do każdej książki można przypasować jakąś estetykę. Nawet jeśli autor, tworząc to dzieło, totalnie w ogóle nawet nie wyobrażał sobie, czegoś takiego. Do każdego tytułu można stworzyć bardzo udaną tablicę na Pinterestie, która albo zachęci, albo zniechęci ludzi do zapoznania się z daną książką. I zastanawiając się nad tym, w końcu doszłam do wniosku, że tym, co mi przeszkadza, nie jest wcale to, że autor pisze pod estetykę, albo że zawiera w książce, niekiedy dosłownie, no bo tutaj razem z wydrukiem dostajemy całe mnóstwo zdjęć, różne graficzne elementy estetyki, ale to, że czytając Cinnamon Girl miałam wrażenie, że warstwa estetyczna jest tutaj znacznie bardziej istotna od tego, co dostajemy w rzeczywistym tekście. I mam tutaj na myśli i opowiedzianą historię, i język, jakiego autorka używa tworząc. Ja podobne komentarze co do Cinnamon Girl widziałam też wobec tej książki, czyli wobec Pięknego chaosu Twej duszy. Parę razy przewinęły mi się przemyślenia kogoś na temat tej książki i ludzie tam mówili, że właśnie uważają, że główną motywacją do stworzenia tego była tablica z Pinteresta i ja przeczytałam to i uważam, że rzeczywiście bardzo dużo tego tytułu to jest jego estetyka i widzę bardzo jasną motywację, taką czystą, pinterestową energią, ale nie zmienia to faktu, że moim zdaniem jakaś tam historia, która jest tutaj przedstawiana, wybija się tutaj jednak na pierwszy plan i ta książka ma porządną wartość tekstową. Ja ją oceniłam na 3 gwiazdki na 5. Była w porządku i na pewno nie wzbudziła we mnie takich emocji jak Cinnamon Girl, chociaż rozumiem, skąd się bierze zestawianie ze sobą tych dwóch książek. Może tak. Myślę, że takie tytuły, w których powtarzają się jakieś pinterestowe motywy, można by wymieniać i wymieniać, albo rozmawiać na przykład o czymś, co w internecie jest obecnie bardzo gorącym tematem, czyli o pisaniu pod tropy literackie. Często zapewne zdarza Wam się widzieć posty, w których jest okładka książki i potem strzałki opowiadające o motywach i tropach, które możecie we wnętrzu tej książki znaleźć i często to są te same motywy i tropy, czyli Friends to Lovers, Enemies to Lovers, silna postać kobieca, to jest chyba mój ulubiony motyw, który jest zawsze wyróżniony w tych strzałkach i bardzo dużo osób, komentując współczesną literaturę młodzieżową, zadaje pytanie, czy taki zabieg pisania, aby wpasować się w jakieś różne trendy internetowe, no bo te tropy, zwłaszcza takie rzeczy typu enemies to lovers czy friends to lovers, czy pisanie po to, żeby się w te tropy wpasować, jest atrakcyjne dla nich literacko? Czy to jest coś, co ludzie powinni robić? Moja odpowiedź na to i na to, czy powinno pisać się książki, które motywowane są głównie estetyką z Pinteresta, bo dla mnie taka totalnie jest Cinnamon Girl, jest taka, że na koniec dnia ludzie mogą robić sobie co chcą.
I tutaj widziałam tych schematów na tyle dużo, że po prostu nie byłam w stanie zwrócić uwagi na tak naprawdę nic innego. Pytanie, co autorka miała na myśli w odniesieniu do tego, czy naprawdę inspirowała się głównie pinterestową tablicą, przysłaniało mi to, że wiem, że nie powinno się w trakcie czytania za dużo myśleć o tym, co autor ma na myśli, bo to nie do końca zdrowe. Jakoś niespecjalnie interesuje mnie komentowanie wyborów literackich innych ludzi, czy to jeżeli chodzi o twórczość, czy to jeżeli chodzi o przyswajanie jakichś utworów. Mogę powiedzieć, czy tekst mi się podobał, czy nie. W tym przypadku niestety mi się nie podobał, ale na koniec dnia chciałabym, żeby po prostu każdy sobie postępował i tworzył to, co chce. Wolność Tomku w swoim domku. To będzie tytułowy wiersz mojego następnego tomiku poezji. Na koniec Cinnamon Girl umieszczono jeszcze coś takiego jak strony dla poety, czyli miejsce, gdzie oczywiście można zapisać sobie swój własny wiersz. I ja, siedząc tutaj z wami i nagrywając, wymyśliłam taki. Na górze róże, na dole depresja. A, jestem studentem i zaraz jest sesja. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.